Witam. Dziś zaprezentuję Wam system Windows 8.1, również o nazwie Windows Blue. Najważniejsza mi teraz taka prezentacja widoczna. Oczywiście system ten został usprawniony, nowa wersja jądra, dużo szybszy, dużo szybciej się włącza. No i taką jedną rzeczą, którą bardzo użytkownicy prosili Microsoft, aby zmienił, jest to zmniejszanie kafelek do bardzo małego rozmiaru, jak widzimy tutaj. Klikniemy na kafelkę jakąkolwiek, możemy jej rozmiar zmienić na małą, średnią, dużą i bardzo dużą. To jest oczywiście największa, mniejsza, jeszcze mniejsza i malutka. Zobaczcie, się bardzo wygodne. Tu możemy nadawać nazwy grup. Strzałeczką w dół mamy wszystkie aplikacje. W górę. No i to jest bardzo wygodne. Tutaj nasze menu zostało dodane ustawienia setting. Ustawienia komputera zostały bardzo rozbudowane. PC Info możemy tutaj sprawdzać. Jest to naprawdę bardzo dużo ustawień, możemy tutaj wszystko ustawiać sobie. Zyskaj Drive, jakieś połączenia, update Windows. No, ustawienia tego systemu zostały bardzo usprawnione. Co do wyglądu, to jeszcze tak. Zmieniam tutaj przycisk na taki. O, startu. Przycisk czasami na ekran startowy lub na pulpit. I tak, widzimy, że został dodany przycisk startu. Taki brakowało go bardzo w wyglądzie interfejsu. Oczywiście bardzo dziękujemy Microsoftowi za to. No i klikamy i oczywiście bardzo ważna rzecz, zauważcie, tu jest pewna tapeta. Gdy klikniemy, jest efekt, jakby pojawiały się tylko kafelki. Widzicie? Mamy pulpit i pojawiają się jakby kafelki. Taki efekt, gdyż w ustawieniach tutaj mamy setting, od razu personal, możemy zmienić łatwo bardzo tapetę, kolor, titles, no i pomoc.
No i to tak odnośnie wyglądu, to są takie najważniejsze rzeczy, które zostały zmienione. Odnośnie przeglądarki, jest to oczywiście nowa wersja. 11 to jest wersja desktopowa, jest bardzo szybka. Ale mamy też wersję w trybie Windows 8. No i tutaj można powiedzieć troszkę więcej. Tutaj wpisujemy sobie adres jakiejkolwiek strony internetowej. Tu wyświetlają nam się sugestie oczywiście. Klikamy sobie. Klikniemy prawym przyciskiem myszy. Wyświetlają nam się karty. Możemy dodać nową. Włączymy sobie na przykład Onet. Sugestia od razu. Prawy przycisk myszy przełączamy na Google. Prawy przycisk myszy znika. No i największy plus tej przeglądarki jest taki, iż, oj, przepraszam, że gdy klikniemy prawym przyciskiem myszy, oczywiście tam pojawiają się wszystkie, no całe takie jakby menu tego przeglądarki, karty, ustawienia, tutaj można wszystko sobie robić, ale gdy klikniemy prawym przyciskiem myszy, mamy cały rozmiar ekranu na przeglądanie internetu. Jest oczywiście bardzo wygodne, możemy szybciej przeglądać, wygodniej. Przeglądarka nie zajmuje miejsca, oczywiście działa płynnie, szybko, ma wszystkie dodatki. No oczywiście jest bardzo dobrze zrobiona ta przeglądarka, tak uważam. Obsługuje różne standardy, różnych języków tworzenia stron, więc jest dużo przestronniejsza niż poprzednie wersje. No i to odnośnie właśnie byłoby Explorera. Możemy zamknąć. No, muzyka. Tutaj możemy sobie włączyć jakąś muzykę. Odtwarzacz jest oczywiście taki no podobny. Tu możemy z Xbox Music. No i można sobie włączyć jakąś piosenkę oczywiście. Jest to podobnie zrobione jak w poprzednim systemie Windows 8, bez tej. Odnośnie sklepu. Aj, przepraszam, włączyłem nie sklep, tylko zdjęcia. Photos. O, tu jest store.
Wyszukiwanie aplikacji mamy oczywiście. I nie ma, i aplikacje już się w tym systemie same update'ują, nie musimy klikać update. Same są update'owane przez system. Tu mamy aplikacje
It's the edge of the world in all of Western civilization. The sun may rise in the east, at least it's settled in a final location. It's understood that Hollywood sells Californication.
do kupienia, darmowe. No tak jak tamten sklep oczywiście. Możemy sobie to wyszukiwać.
Celebrity skin, is this your chin or is that war you're waging? Firstborn unicorn.
No i to było tak odnośnie głównie wyglądu. No i myślę, że ta wersja jest dużo lepsza niż tamte. To jest wersja na razie beta, oczywiście możemy ją sobie pobrać na darmo ze strony Microsoftu i testować. Polecam, jeżeli ktoś lubi nowości. Jest to bardzo fajny system. Warto mieć go na swoim PC-cie. Dziękuję za uwagę.